Serwus, to dzień dobry wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie, ja jestem Milki, to kolejny odcinek na moim kanale z Amonga. Oczywiście na wstępie koniecznie łapkujcie, subskrybujcie i zapraszam was na mojego upsi Instagrama, ponieważ tam właśnie dodaję kod na relacji i możecie razem ze mną pograć i wystąpić w kolejnym odcinku razem ze mną, także zapraszam bardzo serdecznie. A my, słuchajcie, dzisiaj nie robimy żadnych challenge'y, dzisiaj sobie po prostu gramy, słuchajcie, razem z widzami, których bardzo serdecznie pozdrawiam i widzę, że to już fajnie światła, słuchajcie, zostały naprawione. Bardzo dziękuję za szybką reakcję, super widzowie, naprawdę superancko, po prostu superancko. Dobra, my tutaj widzicie, jak widzicie... No nie, no nie, no nie, no niebieski. No ale no jak to, że na samym początku, że taka sytuacja, no po prostu to jest chamstwo, no. Nawet minuta nie minęła i ja nie mogę, wiecie co, ona jest załamana. Dobrze, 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 dobrze. Tutaj Kuromi widzi, że reaguje bardzo przykro. Debilek. Debilek mnie zabił. Ale to jest... Nie no, tragedia, tragedia, po prostu tak. Serio zabiliście Milki na samym początku, najgorzej. I kto zabił Milki jeszcze debilek pisze, ja nie mogę, po prostu masakra, dobra. Never mind, słuchajcie, never mind. No będziemy teraz, słuchajcie, przyznać się, no ja nie mogę, no to za po prostu... Jak się porozumieć, słuchajcie, z ludźmi? Tylko fałszywi fani zabijają Milki. Uuu, i to Najka powiedziała, słuchajcie. Nice, nice. Dobrze, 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 bardzo dobrze. Tylko fałszywi fani zabijają Milki. To jest, słuchajcie, złota sentencja na dziś. Złota sentencja na dziś bez kitu. Dobra, nie no, tak całkiem serio oczywiście. Nieistotne jest to, ale istotne jest to, że musimy robić zadania mimo wszystko, także no niestety, słuchajcie, no robimy zadania, no bo nic nam, słuchajcie, nic nam nie zostało, także słuchajcie, kończymy sobie tą arenkę jako <laughs> zwykli, znaczy jako zwykli, jakieś duchy w ogóle, słuchajcie. Jest to mega smutne, ale prawdziwe. I niezaprzeczalne. Jestem ciekawa, kto jest w ogóle drugim impostorem. To jest bardzo ciekawe w sumie, bo nie mam żadnych, słuchajcie, że tak powiem, typów swoich. Okej, widzę, że tutaj Aqua i niebieski przychodzili. Wiemy, że jest niebieski na pewno, ale drugim nie mam pojęcia, także zobaczymy. Oczywiście, okej, biały widzę, że jest zabity i Allegro tutaj go zgłosił. Allegro chyba, albo nie? A, Ele. Okej. Elektryk. I kto nie żyje? Mimix, biały, dobrze. Niebieski chyba wentował. Tak, tak. Niebieski. A ciebie? Tak, zapytam cię. Pozdrawiam cię, Mimix. Jesteśmy we dwie duchami. Jolo, jolo, jolo. Okej, ale chyba będzie niebieski wyrzucony. Dobrze, słuchajcie, karma wraca. Mnie czerwony, okej, czyli czerwony jest drugim impostorem. Najka, dobra, ale ona mnie nie zabiła i tutaj jeszcze powiedziała, że tylko fałszywi fani zabijają Milki. Dobra, ale on naprawiał. Dobrze, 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 dobrze mu tak bardzo dobrze, słuchajcie. Naprawdę jestem dumna, bardzo się z tego powodu cieszę.
Tak. Bardzo tak dobrze, debil. Bardzo dobrze. <laughs> Cieszę się, że karma się dopadła i że zostali wyrzucone. Dobra, robimy oczywiście dalej taski, ponieważ no dalej jest jeszcze jeden impostor oczywiście. Także go trzeba tutaj wyeliminować, ale no to już jest nie nasza działka, ja sobie tylko tutaj liście zrobię. Okej, i skończymy taski, słuchajcie, i będziemy obserwować całą sytuację, ale jakby najpierw wolę skończyć te wszystkie taski, bo wiecie, no to jest ważne, słuchajcie, jednak, bo potem będziecie mi mówić, że Milki, psujesz grę, bo nie robisz tasków. A jak jesteś youtuberem, to nie znaczy, że nie musisz robić tasków. No więc słuchajcie, wolę robić te taski, żeby nie było potem przypału. Bo ja zawsze też wam mówię, żebyście taski robili, więc nie mogę tutaj być hipokrytą, wiadomo, okej. No to ja jestem, patrzcie. O nie, to jest moje dziecko na mnie czeka, masakra, to jest taki smutny widok. Naprawdę, to jest najgorszy widok na świecie. Moje dziecko czekające na mnie. Okej, i żółty, słuchajcie, został zabity. I czarny zgłosił ciało. Przepraszam, Milki, że nie wrócili za to, co zrobiłam. Chciałam, żebyś zauważyła mnie w tej grze. Okej. Przeprosił. Przeprosiła chyba. Chciałam, żebyś mnie... Kurde, za to, co zrobiłam. Tak, czyli to jest ona. Chyba. Wybaczam, wybaczam, wybaczam oczywiście. O nie, znowu, to co jest z tym kapslokiem? Wybaczam, okej. Pozdrawiam ciebie, Najka. Dobra, napisałem, że wybaczamy, no bo ja jestem oczywiście miłosierny Samarytanin i wybaczam wszystkim. No ale nie no, to jest tylko gra, więc spoko. Dobra, zagłosowali w gena pomarańczowego, coś tam mówili. Ktoś wentował, pomarańcz. Ostatni obok żółtego był pomarańcz. No tutaj piszą, że o nie, pomarańcz wypada, a on nie jest nawet impostorem. Niedobrze, niedobrze. No ale zobaczymy, może czerwony sobie poradzi sam. Jestem w sumie tego bardzo ciekawa. A my mamy jeszcze jedno zadanie, jak widzicie, ale tu mamy mnie. Jakby to jest... Patrzcie, to jest smutne w opór. To jest naprawdę smutne w opór. Moje dziecko, dobra, nieważne. Patrzcie, mamy liście do zrobienia. Yo! Liście, które są jak to się mówi? Liście, które są niewidzialne. Dobra, słuchajcie, jest to mega smutne, moje dziecko to jest, kurde, masakra, dobra. W każdym razie, czy to jest jakaś śmierć? Nie ma tutaj żadnej śmierci, jakiej tutaj czerwony idzie. Czy czerwony coś zamierza zrobić? Okej, czeka na wejście do Ele. I będzie mógł zabić zielonego, ale nie idzie. Okej, jednak zabija. Super, będzie węcik. I gdzie wyjdzie? Medbay? Tak, Medbay. Tak myślałam, tak myślałam. I dalej mnie smuci fakt tutaj tego mojego dziecka, jakby to jest mega smutne. Dobra, w każdym razie, znowu słuchajcie, światła w Ele. Przychodzi czarny. Nie zauważyli tego. Dobra, coś dopiero teraz założył fioletowy. Okej, to było śmieszne. Tak, Allegro zgłasza ciało i ten, i... O, i pisze, że fiolet. O nie, o nie, o nie, najgorzej. Ostatni slime.
O nie, najgorzej, bo teraz wygrają to. Jaki czerwony jest dobry, co jest? On jest mistrzem tutaj. Powiem wam, co ja kamery. Ja nie mogę, ja nie pamiętam, gdzie był fioletowy za bardzo. Milki, ile kamerek będzie jeszcze grała? Dwie chyba, tak napiszemy. Czyli jeszcze jedną. Milki najlepsza youtuberka. O, dzięki Najka, pozdro. <laughs> Mi się wydaje, że cyjan. Okej, jest 1-1, czyli nikt nie zostaje wyrzucony, także spoko. Spoko opcja, słuchajcie, spoko opcja. Dobrze, okej, jeden impostor został. I dalej są światła. Ja bym chciała to jeszcze raz sobie popatrzeć na moje dziecko. Słuchaj, damy radę, damy radę, ja po ciebie przyjdę. Okej? Damy radę. Dobra, Najka tutaj sobie chodzi. Wystarczy, że zabije dwie osoby, ale to nie jest oczywiście takie proste. Bo to będzie mega ciężkie zabić dwie osoby, tak żeby nie zauważyć. Wiecie, o co chodzi. Więc ona tutaj będzie musiała coś pokminić jakoś. Ale jak? Okej, czerwony idzie tak, to admin. No ja bym poszła do admina i bym zrobiła tego cyjana chyba. No właśnie, w ten sposób. No szybko, węd! Jo, ale ma farta! W opór ma farta. Tego ciała nawet nie widać prawie. Szkoda, że go widać. Ja nie mogę. Ja nie wiem, jak fioletowy to zauważył. Masakra, admin. Dobra, słuchajcie. Czerwony wygrał, mi się tak wydaje. Ile, nie wiem, nie widzę, kurde, teraz paska tasków. Ale wydaje mi się, że czerwony wygrał. Jakby jest szansa na to, że czerwony wygrał. Dobra, zobaczymy, czemu nikt tutaj nie pisze. On pisze, że skip, ale kurde, no mogą zabić, w sensie teraz wygra Najka, jak zrobią skipa. Zróbmy taska, ostatniego taska zróbmy i wygrana. No, muszą zrobić ostatniego taska. Czerwony tutaj się nie odzywa, okej, wszyscy zeskipowali. Ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie mogę. Masakra, dobra. Jakoś to będzie. Jeden impostor został cały czas. Okej, czerwony, ostatni task. Czy to się uda? Czy to się uda? O nie, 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 on musi iść na górę, dawaj Najka, zrób to, zrób to, dawaj, zabij go! No come on, zrób to jakoś! Co tutaj ten czerwony robi? Okej. Okej. Nie, no wygraliśmy, ale kurde, słuchajcie, było blisko. Ja chciałam, żeby czerwony wygrał, bo naprawdę dobrze jej szło. Ale się nie udało, w każdym razie, słuchajcie, dzięki za oglądanie, widzimy się jutro o godzinie 15:30 na moim kanale Milky Plus oraz o godzinie 18:30 jeszcze dziś na moim głównym kanale Milky, także wbijajcie. A ja się z wami żegnam, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło i widzimy się później jak zawsze, pa pa!